Czołem, mam nadzieję, że poznajecie czapeczkę, a to znaczy, że do Gothica Trail zostało już tylko osiem dni i to jest doskonała okazja, żebym Wam dzisiaj opowiedział bez zbędnego pierdzielenia, w jaki sposób ja sobie opracowuję trasę do takiego ultramaratonu. Zaczynamy od pobrania sobie śladu G P X ze strony organizatora. Mamy tu Gothica Trail, szlak niebieski, czterysta kilometrów do jakiegoś katalogu na dysku. Przechodzimy do moich map Google i tworzymy sobie nową mapę. Nazwijmy ją sobie Gothica Trail dwa tysiące dwadzieścia trzy opracowanie. I do pierwszej warstwy, która tutaj jest, nazwijmy ją sobie ślad, importujemy naszego G P X-a. Zanim zacznę dodawać punkty, żeby to łatwiej uporządkować, dodaję sobie warstwy mapy. Tu mamy taką opcję dodaj warstwę. Klikam na warstwę bez nazwy i nadaję jej nazwę na przykład sklepy. Dodaj kolejną, na przykład noclegi. Jeszcze jedna, spanie w lesie. Dlaczego w ten sposób, zaraz Wam wytłumaczę. I mając teraz warstwy, jadę sobie po kolei wzdłuż trasy i dodaję interesujące mnie na trasie punkty do odpowiednich warstw. No tutaj na początku nie będę jeszcze musiał z niczego korzystać, to sobie daruję. Powiedzmy, że pierwszy raz gdzieś, nie wiem, może tutaj, o, mamy dobry przykład. Zaznaczam sobie warstwę sklepy i tutaj jest taka opcja dodaj znacznik. I klikam na wybranym sklepie. Nazywam to na razie po prostu sklep, noclegi, na razie po prostu nocleg. Dwa podstawowe problemy, jakie tu teraz występują, to po pierwsze, nie wiemy, na którym to jest kilometrze trasy, a po drugie, w zależności od tego, jaką mamy nawigację, jakie urządzenie, jaka jest wielkość ekranu, może być tak, że dojedziemy gdzieś tutaj do tego miejsca i nie będziemy widzieli tego znacznika na mapie i go pominiemy. No i niestety Google nie pokazuje nam, który to jest kilometr trasy. W tym celu ja posiłkuję się oryginalnym śladem albo wgranym właśnie na stronkę Ride with G P S, gdzie niestety muszę ręcznie się przeklikać. Na razie nie znalazłem lepszej metody. Muszę znaleźć to samo miejsce na tej mapie, czyli tą miejscowość. Tutaj mamy Przystawy, trzydziesty około siódmy kilometr. Zaznaczam sobie, edytuję ten sklep, że to jest trzydziesty siódmy kilometr. I teraz, żeby jadąc nie pominąć zjazdu na ten sklep, ja robię to w ten sposób, że przenoszę sobie ten punkt z miejsca, gdzie on rzeczywiście występuje, na miejsce na trasie, z którego ja muszę zjechać, żeby do niego trafić. Robię to w ten sposób. I edytuję mu nazwę.
I w ten sposób jadąc będę widział na nawigacji, że tutaj na trzydziestym siódmym kilometrze pojawi mi się punkt, że na trzydziestym siódmym w lewo muszę pojechać, żeby na tym skrzyżowaniu, żeby trafić do sklepu. Zabawy, jak widzicie, jest co niemiara, ale mi taka metoda bardzo odpowiada. Ale żeby Was tutaj nie zanudzić, wrócimy sobie do mojej trasy Gothica Trail opracowanej w zeszłym roku przeze mnie i przez innych uczestników wyścigu, gdzie mamy zaznaczone więcej punktów na warstwach. Spójrzcie po lewej. Mamy warstwy P O I, sklepy, biedronki, wiaty, parkingi i tak dalej. Tu ktoś zaznaczył podjazdy, najostrzejsze podjazdy, runy, kamienie milowe, czyli takie miejsce wyznaczone przez organizatora, które najbardziej na trasie nas interesują, gdzie były takie runy, z których zbierało się takie pieczątki, albo najbardziej interesujące, najpiękniejsze na trasie miejsca. Dla powtórzenia, bo to mi się naprawdę świetnie sprawdziło w praktyce, spójrzmy sobie na któryś ze sklepów, powiedzmy ten. O, dobrze trafiłem. Jak widzicie, ten sklep nie znajduje się bezpośrednio na trasie, trzeba zjechać. Jeszcze raz Wam to pokażę, bo to naprawdę robiło robotę w praktyce, szczególnie w zmęczeniu. Przenoszę go tutaj, edytuję i zaznaczam, że tutaj muszę skręcić w prawo, żeby do niego dojechać. Dzięki temu, jak ja dojeżdżam do takiego punktu, to nie muszę wyjmować telefonu, wyjmować jakiejś innej mapy i patrzeć, gdzie ten sklep się znajduje. Po prostu wiem, że muszę sobie tutaj skręcić w prawo i zaraz do niego dojadę. Ja tu się nie będę zagłębiał w to, jakie punkty warto dodawać do mapy. To jest bardzo indywidualne, czego potrzebujecie. Wielu z Was taka ilość informacji, punktów na pewno wystarczy. No ale na pewno też niektórzy z Was będą chcieli spać w terenie. No widzicie, że tutaj dodałem wiaty i skąd ja te informacje wziąłem? Bo moje założenie było takie, że wioząc ze sobą sprzęt do spania, mogę chcieć spać pod jakimiś wiatami leśnymi. No i wprawdzie na mapach Google takie wiaty są dodane, ale to nie jest pełna lista, nie jest pełna informacja. Dlatego ja Wam polecam taką stronę Lasów Państwowych, Czas w las w wersji beta. Jeżeli tutaj zbliżycie sobie na interesujący Was obszar na mapie, klikniecie sobie ikonkę parkingi, zbliżycie na interesujący Was obszar, no i niestety znowu tutaj nie zaimportujecie śladu, więc musicie sobie znaleźć interesujący Was obszar, na przykład, nie wiem, sto siedemdziesiąty, trzysetny kilometr na tej czy na tej mapie. No i pojawią Wam się takie ikonki aut z literką P, no i tak sobie możecie pomyśleć, co Was obchodzą auta z literką P. Ano obchodzą Was tyle, że tak oznaczone są tutaj punkty, gdzie są parkingi z wiatami. To jest strasznie denerwujące na tej mapie, trzeba gonić guzik szczegóły. Jak już uda Wam się kliknąć w wybrany obiekt, to w prawym dolnym rogu macie informację, czy znajduje się tam wiata, stoły z ławami, ale najważniejsze, że zwykle jest też galeria zdjęć, dzięki której możecie ocenić, czy na danym obiekcie jest jakaś konstrukcja zadaszona, która Wam się pozwoli w złe warunki atmosferyczne przespać, mając tylko śpiwór i materac.
Tutaj mapy Google robią nam troszeczkę pod górkę, ale nie przestraszcie się, bardzo łatwo to ogarniemy. Klikamy tutaj trzy kropeczki, eksport i możemy tylko do formatu K M L K M Z. Interesuje nas tutaj, żeby wybrać całą mapę. Możemy też nasze poszczególne warstwy, zaznaczymy cała mapa, pobierz. Tak zapisany, wyeksportowany plik w formacie Google'a K M L K M Z musimy przekonwertować sobie teraz na G P X. Ja w tym celu, zaraz Wam powiem dlaczego, używam potężnego narzędzia G P S Visualizer. Mamy tu takiego linka Convert to G P X i nie przeraźcie się, jak to wygląda, bo nic tu nie musicie zmieniać. Ewentualnie możecie rozwinąć tego plusika Advanced Options, zjechać w dół do Waypoint Options i upewnić się, że tutaj w Include Waypoints macie All, wszystkie waypointy i kolory i symbole ustawione na Yes. I teraz wybieracie sobie plik, który zapisaliście przed chwilą, K M Z, i klikacie po prostu Convert. I gotowe. Mamy wygenerowanego linka do pobrania naszego G P X-a. Pobierzmy go sobie gdzieś na dysk. No i teraz, dlaczego ja używam tak złożonego narzędzia, w którym jest tyle opcji, a z nich nie korzystam? Przede wszystkim dlatego właśnie, że to jest narzędzie. No jest mnóstwo stron, które potrafią skonwertować do G P X-a, ale w przypadku tej ja mam pewność, że ona nic nie nakombinuje z oryginalnym śladem od organizatora, że ona nie zrobi gdzieś jakiegoś routingu po trasie, nie zmieni nam przebiegu szlaku, tylko nałoży na oryginalny ślad organizatora punkty, które chcemy, ok? Naszego G P X-a ja proponuję wysłać w dwa miejsca. No po pierwsze na naszą nawigację na urządzenie. Na, pokażę to na przykładzie Garmina. Ja w tym celu używam, e, apki Garmin Connect, ale tej wersji online. Klikam sobie tutaj trening, planowanie, kursy, importuj, jazda po żwirze, drogach nieutwardzonych i widzicie, że mamy nasz ślad z zaznaczonymi punktami, które nas interesują. Teraz wystarczy to wysłać na urządzenie, zapisz. Oczywiście można to zrobić na dwa sposoby. Pierwszy to jest kliknięcie tutaj opcji wyślij do urządzenia, ale to nam to, to jest głównie opcja do wysyłania po kablu i wcale nie musimy tego robić, dlatego że wystarczy, że w naszym Garminie włączymy sobie Wi-Fi i wtedy on się sam już synchronizuje online, pobierając sobie wszystkie kursy, które mamy w Garmin Connectie na stronce. I padnie teraz pewnie słusznie pytanie, w jaki sposób te punkty przeglądać, kiedy jesteśmy w trasie. No pierwsza opcja no to jest mieć najważniejsze z nich wydrukowane, naklejone na ramę, to się zawsze sprawdza, taki oldschoolowy sposób, a druga no to jest mieć je na telefonie, no bo przeglądanie na takim Edge'u pięćset trzydzieści, na takim małym ekranie tych P O I, no to jest delikatnie mówiąc upierdliwe, w zasadzie niemożliwe. Dlatego ja polecam Wam w tym celu użyć sobie mapy C Z. Mapy C Z mają tą zaletę, że są nawigacją mapami offline. Nie potrzebujecie internetu. Wszystko, co raz wrzucicie do nich na telefonie, już tam macie. I w tym celu ja sobie wchodzę przez stronkę na moje mapy, miejsca i trasy, import G P X, wczytuję naszego G P X-a i mam dostępną naszą trasę, nasz ślad i wszystkie te punkty, które nas interesują. Zapisz wybór, dodaję sobie nowy katalog. I w ten oto sposób, jeżeli ja teraz odpalę sobie mapy czy na telefonie, to on mi już to pobierze i nawet jak nie będę miał internetu, będę, nie wiem, gdzieś tutaj w środku lasu, w środku niczego, mogę sobie przejrzeć na przykład listę sklepów, sklepów, który jest na którym kilometrze. Hmm. Ale na pewno chcecie zobaczyć, jak to wygląda na samej nawigacji. Na przykładzie Edge'a pięćset trzydzieści upewnijmy się najpierw, że mamy w ogóle włączone Wi-Fi. Znalazł sieć, synchronizowanie. Synchronizacja ukończona, czyli prawdopodobnie udało mu się pobrać. Zobaczmy, czy jest nasz ślad. Kolarstwo szutrowe. Znajdź kurs. I pojawiło nam się nasz G P X G T dwa trzy. Wczytajmy go sobie. Zobaczmy, jak to wygląda na podglądzie mapy. Mam nadzieję, że widać. Jest nasz ślad i chorągiewkami zaznaczone punkty, które nas interesują. No i jadąc w trakcie nawigacji będziemy te punkty widzieli na trasie.